Marketingowa machina PlayStation cztery nabiera rozpędu, Microsoft znalazł miarkę i odkrywa, jakie wymiary ma Xbox One, a Nintendo ucina łeb Wii. To wszystko już teraz w dwudziestym piątym Gościu Niedzielnym, w którym jak zwykle wita was Piotrek Modzelewski.
You're too late. I've already summoned Meteor.
Okay, let's go.
Na konsolach Sony wychowało się już od groma graczy i chociaż znajdzie się całe grono osób twierdzących, że Nintendo ma podobne zasługi dla jeszcze większej ilości ludzi, to fakt jest taki, że Nintendo nie wypuszcza teraz Next Gena i nie ma co o nim mówić. W tej chwili poleje się hejt, że Nini już wypuściło Wii U, ale według mnie to jest middle gen, a kto ma mikrofon, ten ma władzę, więc mogę najwyżej zaprosić osoby o odmiennej opinii do wylewania smutku w komentarzach. Wracając jednak na właściwe tory. Sony wypuściło krótki film zręcznie uderzający w struny nostalgii, szczególnie Brytyjczyków, poprzez zabranie nas w podróż przez wszystkie systemy Sony. Mamy sypialnię jakiegoś jegomościa, który dorastał w towarzystwie PlayStation i... Cholera, co mogę powiedzieć? Trafili w samo sedno, przynajmniej dla mnie. Może nie miałem kolegi, któremu grzebień utknął we włosach, tak, wiem o co chodzi, ale sobie żartuję, i koszul popisanych markerami, ale jeśli chodzi o ten dziki dreszcz emocji i ślęczenie z kumplami przy konsoli, a także samą konsolę, będącą ważną częścią domowego krajobrazu, ten film to kalka mojego obcowania z PlayStation. I myślę, że wiele osób łatwo się z tym zidentyfikuje. Zresztą popatrzcie sami i szukajcie w trakcie filmu symboli geometrycznych. Sony zorganizowało konkurs, link jest na kanale PlayStation na YouTubie, a rzecz polega na zidentyfikowaniu kolejności, w jakiej owe symbole występują. Do zgarnięcia P S cztery, a wysłanie zgłoszenia kosztuje was jakieś piętnaście sekund życia, więc nikomu nie zaszkodzi spróbować.
Sir, suspects are holed up in the room below. Ready to breach through the pool skylight on your go. We can breach right now or find another entry point. Your call, sir.
Premiera P S cztery jest tuż za rogiem i zdaje się, że ktoś dał worek z napisem Wielki worek pieniędzy dla wszystkich związanych w jakikolwiek sposób z Killzone Shadowfall, bo głowy gadające na temat gry nie przestają nadawać. Tylko w zeszłym tygodniu pojawił się zestaw screenów, bardzo ładnych zresztą, i mam nadzieję, że w tej chwili powoli lecą one w tle. Ponadto dowiedzieliśmy się, że gra jest już w złocie, więc mamy kolejny zwiastun nadciągającej z dudnieniem nowej generacji, bo przecież gry się już robią. Dowiedzieliśmy się ponadto, że zanim Guerrilla Games nauczyło się pracować z danymi i upychać je na dysku we właściwy sposób, rozmiar Shadowfall mógł osiągnąć nawet do dwustu dziewięćdziesięciu gigabajtów, co można śmiało określić niebotyczną ilością danych i skutecznie zobrazować grafiką Helglaxa, stworzoną przez mojego serdecznego przyjaciela Roberta Sawickiego, znanego także jako mistrz Gimpo Painta. Robercie, dziękujemy za trafny graficzny komentarz. Wracając zaś do samego rozmiaru, pies był pogrzebany w teksturach, ale za pomocą jakiejś czarnej magii, kompresji, klonowaniu i Bóg wie czego jeszcze, ostateczny rozmiar gry udało się zbić do trzydziestu dziewięciu przecinek siedem gigabajta w wersji dla Europy. Co jest swoją drogą cholernie ciekawe, bo Killzone trzy był większy. W ramach worka informacji dotarły do nas także słuchy, że kampania powinna trwać dobrze powyżej dziesięciu godzin w wypadku większości graczy. Ja osobiście mam tendencję do wpychania nosa w każdy zakamarek, więc pewnie spędzę przy grze około piętnastu godzin przy pierwszym przejściu, jednak nie zmienia to faktu, że mimo iż dziesięć godzin mieści się w granicach standardu dla długości F P S-ów na dzień dzisiejszy, to jednak, no, jest to mało. Gra, z którą przy pierwszym przejściu możemy spędzić dwa wieczory, będąc samolubnie zapadniętym w głęboki fotel, a później ewentualnie zafundować sobie replay na wyższym poziomie trudności, błagam, niech będzie coś nad hard, będzie musiała naprawdę powodować srogi szczękopad, żeby wryć się w pamięć. Ale to Killzone, więc w sumie jest spora szansa, że tak będzie. Pojawiły się także nowe gameplaye. Jeden z nich to po prostu nagranie, które wyciekło jakiś czas temu z Rosji, tym razem jednak skąpane w glorii rozdzielczości dziesięć osiemdziesiąt p. Drugi z nich to fragmenty rozgrywki, które pojawiły się w zapowiedzi Rev trzy Games, a kolejne dwa to krótkie klipy bez żadnych znaków wodnych, czysty Direct Feed i Shadowfall prezentuje się nie tyle doskonale, co po prostu zajebiście i nie mogę wręcz doczekać się, aż wreszcie zobaczę grę na ekranie swojego telewizora. A na zamknięcie tematu nowego Killzone'a pojawił się kolejny trailer produkcji skupiający się nieco bardziej na fabule, a ta maluje się następująco. W wyniku wydarzeń z trójki planeta Helghan stała się czymś pokroju nie nadającej się do zamieszkania strefy po próbach jądrowych, a sami Helgaści zaś, a raczej niedobitki Helgastów, mieszkają na Wekcie, oddzieleni murem od natywnych mieszkańców planety. Akcja gry toczy się trzydzieści lat po tym, jak Sev i twój przyjazny Meksykanin z sąsiedztwa, znany jako Rico, zrobili w trójce rozwałkę godną Nobla i wszyscy wiemy z pierwszego gameplayu Shadowfall, że osobnicy o świecących ślepiach mają głęboko w dupie rozejmy i dalej parają się detonowaniem budynków oraz rozlewaniem juchy. Wracając do trailera jednak, okazuje się, że całym tym radosnym pierdolnikiem kieruje nikt inny jak Lady Visari, która najwyraźniej przejęła pałeczkę po swoim mężu i kieruje oddziałami Helgastów. Klip można obejrzeć w oryginalnej, jak i polskiej wersji językowej, jednak na ogół odradzam ten drugi wariant. Raz, że Helgaści dalej brzmią jak osoby mówiące do kubka, a dwa, że same teksty są koszmarnie przetłumaczone, trzy zaś, że de facto według mnie dobrze dopasowany jest tylko jeden głos. Polonizacje pozostają więc na iście past-genowym poziomie i obawiam się, że osoby dobrze znające język angielski ponownie nie będą miały ochoty tknąć ich choćby kijem. Najsmutniejsze w całej tej przedpremierowej zadymie wokół P S cztery jest chyba jednak to, że wszyscy koncentrują się na Shadowfall, a nikt nie pamięta o Knacku, który, chociaż diametralnie różny od rozlewania krwi Helgastów i mający mniejszą szansę na dziką popularność, może okazać się fantastycznym tytułem na miarę serii Ratchet and Clank czy Jak and Daxter.
Jeśli baliście się, że P S cztery zmusi was do tęsknoty za aktualizacjami oprogramowania systemu, nie bójcie się. Już piętnastego listopada, w dniu premiery konsoli w U S A, do sieci trafi pierwsza poprawka do O S A P S cztery podbijająca numerek wersji do jeden pięćdziesiąt, która wprowadzi każdą funkcjonalność. Nie żartuję, zdaje się, że ten update zezwoli na zrobienie wszystkiego, a konsola wyjęta z pudełka będzie mogła co najwyżej odpalać gry. Nie przedłużając już, update do jeden pięćdziesiąt dodaje funkcję Remote Play, Second Screen, nagrywanie i upload gameplayów oraz cykanie screenów, możliwość strumieniowania rozgrywki do sieci, możliwość grania w nie do końca ściągniętą grę, możliwość zalogowania do czterech użytkowników jednocześnie, czat głosowy, rozpoznawanie twarzy i komend głosowych, odtwarzanie muzyki w tle, multiplayer online oraz możliwość oglądania filmów na Blu-ray i D V D. Update waży trzysta megabajtów i nie podoba mi się w nim tylko jedno. Przy podpunkcie traktującym o odtwarzaniu muzyki jest napisane Users can enjoy gameplay while listening to music in the background with Music Unlimited. Dla tych, którzy nie wiedzą, Music Unlimited to usługa streamowania muzyki za pośrednictwem sieci i tu pojawia się pytanie. Co z muzyką zapisaną na dysku? Czyżbyśmy zostali we wspaniałym stylu wydymani i Sony będzie kazało sobie płacić za możliwość puszczania wybranych przez siebie utworów w czasie gry? Jeśli tak, to mówię otwarcie. Nie o taką konsolę walczyłem.
So the new controller truly is a really amazing piece of kit because it has a lot of simple inputs, but when we combine them together, it becomes really, really rich.
Sagi DualShocka cztery ciąg dalszy. Niemiecki serwis Computer Bild Spiele, ach ta lekkość języka niemieckiego, dał nowy kontroler Sony człowiekowi, który najpewniej jest niemiecką wersją Woody'ego Harrelsona, a tenże osobnik wetknął pada do P S trzy i odkrył, że pad działa. To znaczy w pewnym stopniu w niektórych grach. Tak długo jak gra pozwala grać z padem podpiętym przez U S B, wszystko jest ok, jednak po wypięciu kontrolera system nie łączy się z DualShockiem cztery. Sony swego czasu wspominało, że nie będzie możliwości grania na starej konsoli przy pomocy nowego pada, ale jak widać nie jest to do końca prawda. Zostając jeszcze przez moment w temacie czwartej iteracji pada do PlayStation, Sony przyznało, że wczesne projekty były mocno podobne do kontrolera od Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a w trakcie samego procesu opracowywania konfiguracji testowane były różne ustawienia, włącznie z dwoma analogami na górze pada, w sensie nad klawiszami. Ostatecznie jednak zdecydowano się na zachowanie dotychczasowego układu z analogami symetrycznie na dole, ponieważ, jak powiedział Toshimasa Aoki z Departamentu Planowania, jest to część D N A PlayStation. I muszę powiedzieć, że dawno nie słyszałem takich pierdół, bo to tak jakby w wypadku rozwalenia tętnicy łokciowej ucinać całą rękę, bo tak robili w średniowieczu. Świat idzie do przodu. I chociaż Sony zasługuje na pochwały, że w ogóle ruszyli cokolwiek w temacie pada, to jednocześnie należy im się strzał w łeb za nadmierny konserwatyzm. Wszyscy pamiętamy prototypowy kontroler od P S trzy ochrzczony mianem bumerangu, który też nie przeszedł, bo czyimś zdaniem był zbyt innowacyjny. Nie wiem, czy aż takim problemem byłoby wypuszczenie dwóch wersji kontrolera z dwoma układami analogów i wtedy każdy przynajmniej mógłby kupić to, co mu odpowiada. A wydaje mi się, że nie tylko moim zdaniem pad od Xboxa jest wygodniejszy.
When you combine all of these features together, the controller really comes to life.
Hey, Will! I'm dying out here. Come play Killzone. Dude, I don't got that, man. I gotta go and get it. Hurry up!
Siedząc jeszcze przez moment w technikaliach, zostało ujawnione, że voice chat na P S cztery będzie obsługiwał, podobnie jak chat na Xboxie One, do ośmiu osób i dawał możliwość rozmowy między P S cztery a P S Vita, co jest zdecydowanie fajnym rozwiązaniem, jednak w cross game chat na PlayStation uwierzę dopiero wtedy, kiedy samemu uda mi się go odpalić. Obietnice Sony w temacie rozmów między graczami w ostatnich latach da się określić tylko mianem farsy.
Uh, Tina's squad that she's put together on a map and a mode that she's chosen.
A skoro przy rozmowach na konsoli jesteśmy, automatycznie zahaczamy o temat Call of Duty i obrażanie czyichś matek.
Um, so, uh, you know, she's offline, let's say, and you're online, you can challenge her, you can challenge your friends, you can actually just find match and find, uh, uh, playing to go up against.
O matkach co prawda nie będzie teraz mowy, ale o kodzie owszem. I G N położył ręce na najnowszej odsłonie marki dostarczanej w standardzie z inteligentnymi rybami i psem przeciwlotniczym, nagrywając ze nieco gameplayów z P S cztery, niezależnie od tego, jak na grę patrzymy, nie wygląda ona za pięknie.
Um, so what you're doing here is you're <laughs> going up against her squad, and she's decided, because she's kind of silly, uh, to make her The A I, so it's super interesting.
Nie wygląda w jakikolwiek sposób next-genowo, wygląda po prostu jak wersja z P S trzy działająca w Full H D z nieco lepszym oświetleniem. Jeszcze w sierpniu podczas Gamescomu Mark Rubin z Infinity Ward rozpływał się nad tym, jak bosko gra wygląda na Xboxie One, mówiąc o pięknej geometrii cegieł, na którą można zwrócić uwagę nawet w czasie wymiany ognia.
So Yeah, so it really comes down to, since you get to choose, or since the person offline basically is choosing the map and the mode, uh, and, uh, their loadout, Mm-hmm.
I jeśli wersja na Next Gena Microsoftu wygląda tak doskonale, to co do cholery stało się z wersją na P S cztery?
they're really customizing, uh, how that experience is gonna play out, where you as a challenger don't have that information, and you're going into their territory.
Znów mają zamiar zwalać winę na trudną do pracy architekturę procesora, która tym razem jest niemalże identyczna w wypadku obydwu konsol, co potwierdził swoją wypowiedzią Shinji Mikami?
You know, they've chosen everything. Uh, they have, you know, snipers on a big map or S M Gs on a small map, et cetera.
A może gra na Xboxie One wygląda równie słabo, bo od wczesnego Kenozoiku jadą na tym samym silniku, mamiąc nas innowacjami, kiedy tak na dobrą sprawę żadnych realnych zmian w engine nie dokonano.
You know, they have really customized out the, um, their strategy, and you're going, you're going up against trying to challenge them on that.
To znaczy, wróć, jakieś tam zmiany są, ale jeżeli człowiek uświadomi sobie, że de facto mamy do czynienia z tworem wywodzącym się niemalże bezpośrednio z I D Tech trzy, wypuszczonym na światło dzienne drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, można się załamać, bo przecież, no czego jak czego, ale kasy na nowy engine Activision raczej nie brakuje.
And it's probably a terrible choice in general, but, uh, yeah, yeah. Again, she's not here. Yeah. It's just her team.
Back when Concorde retired, it felt like the world had run out of ideas and the money needed to keep making planes faster and faster.
Kącik Microsoftu poniekąd zaczęty w końcówce kącika Sony rozpoczynamy od Forza Motorsport pięć, które zdaje się stanowić odpowiednik Shadowfall w obozie Microsoftu w gonitwie do premiery konsoli, przynajmniej pod kątem poświęcanej mu uwagi.
Well, thankfully the world's motor car engineers have made a swan stroke from their colleagues at aerospace. The end of Concorde seemed to signal the start of ground-based air race, the era of the supercar.
Po pierwsze mamy dwa zestawy screenów, jeden to po prostu mała demonstracja tańca refleksów na pierdyliardzie wielokątów uformowanych w bardzo imponujący sposób w Mini Coopera, Audi R osiem, B M W one Series M Coupe i Lamborghini Aventadora.
Take Pagani. The Zonda Cinque was meant to be the last evolution of Horacio Pagani's first attempt at a supercar. We were still pinching ourselves to believe a man with such a ridiculous name could build such a ridiculously brilliant and usable car when he came up with another.
Druga paczka zaś uzupełnia zeszłotygodniowy trailer uzbrojony w głos Jeremy'ego Clarksona i pokazuje tor Top Gear Test Track, po którym śmigają trzy modele Audi. GameSpot dodatkowo pokazał światu nowy gameplay nagrany bezpośrednio z konsoli w dziesięć osiemdziesiąt p i sześćdziesięciu klatkach na sekundę, pokazujący przejazd Ferrari F dwanaście Berlinetta po belgijskim Spa-Francorchamps. Gameplay wyglądający cholernie imponująco, należałoby dodać, nawet jeśli osoba kierująca samochodem ma o jeżdżeniu pojęcie równie wielkie co przeciętny Polak o składaniu rakiety Saturn pięć, A Turn ten nadal nie nauczyło się dobierać playlisty do gry we właściwy sposób i muzyka jest wprost koszmarna. Nie zmienia to jednak faktu, że całość wygląda świetnie, ale nadal nie wybaczyłem im baboli w postaci braku zmiennych warunków pogodowych, braku cyklu dnia i nocy i braku wyścigów długodystansowych. Aha! Przy okazji Turn ten zapowiedziało też pojawienie się specjalnej, limitowanej do trzech tysięcy sztuk edycji nazwanej Paddock Edition. W skład owej edycji wchodzi opatrzona wielkim logiem Forza Motorsport, zdająca się być ciasnawa, połyskująca bluza z kapturem, która sprawi, że nawet największy chudzielec spostrzeże swoją nadwagę i znajdzie motywację do diety, mający siedemset mililitrów bidon ze stali nierdzewnej, również z logiem Forzy, cztery nakrętki na wentyle do samochodu, także z logiem Forzy Motorsport, które sprawiają, że wszyscy uczniowie pobliskiej podstawówki będą skakać z zachwytu, co jest zdecydowanie powodem do radości dla księży. Dodatkowo nabywca dostanie także breloczek, tak, z logiem F M oraz okulary Spy Optics z logami Forzy na pokrowcu oraz samych okularach. Zestaw kosztuje sto dwadzieścia dolarów, może być wysyłany jedynie do U S A i Kanady. Jeśli macie wrażenie, że czegoś tu brakuje, to macie rację. Forza Motorsport pięć Paddock Edition nie zawiera Forzy Motorsport pięć jako takiej, tę trzeba dokupić oddzielnie, płacąc osiemdziesiąt dolarów za Limited Edition, co winduje cenę zestawu z grą na pułap dwustu dolców. Innymi słowy, taka sytuacja, kolekcjonerka bez gry, parafrazując Obelixa, powariowali ci Amerykanie.
But what they find.
Fable Legends póki co stanowi jedną wielką niewiadomą, która niestety ze starym Fable zdaje się mieć wspólne tylko nazwę i Albion jako miejsce akcji. David Eckleberry, reżyser Legends, rzucił jednak nieco światło na całą sprawę, mówiąc, że o ile na multiplayera położono olbrzymi nacisk, to nie zapomniano o fabule mającej opowiedzieć jakąś historię. Z tym, że nie cało poznamy od razu, bowiem wychodzi na to, że Fable Legends będzie dostawało nowy content epizodycznie, ponieważ studio nie chce, by gra straciła swoją przydatność zaraz po jej przejściu. Eckleberry porównał koncept zrealizowany w Lionhead do serii i odcinków seriali i chociaż może się to udać, nie czekam z zapartym tchem. Fable dwa było przegenialne, nawet mimo grafiki powodującej eksplozję gałek ocznych. Fable trzy poszło moim zdaniem w niewłaściwym kierunku, nawet mimo głosu Johna Cleese. Fable The Journey zaś miało z właściwym Fable tyle wspólnego co z Cooking Mama. I jeśli Legends ma być kolejnym przedłużeniem tej wspaniałej równi pochyłej, to ja chyba podziękuję.
The villain.
Electronic Arts i Respawn Entertainment zapowiedzieli, że Titanfall, strzelanka, w której można bardzo realistycznie zamienić oponenta w kupkę mięsa w strzaskanym mundurze, pojawi się w sklepach jedenastego marca dwa tysiące czternastego w Ameryce Północnej, trzynastego marca w Europie i czternastego marca w Wielkiej Brytanii, która wreszcie się doigrała i nie jest traktowana jako część Starego Kontynentu.
Przy okazji zapowiedziano także kolekcjonerkę Titanfalla, która dla odmiany zawiera grę oraz osiemnastocalową, czyli mającą aż czterdzieści sześć centymetrów wykonaną ręcznie figurkę Tytana z ledowym podświetleniem, studziewięćdziesięciostronicowy artbook najpewniej w formacie A cztery oraz plakat ze schematem Tytana klasy Atlas. Całość kosztuje dwieście pięćdziesiąt funtów, co jest adekwatne do fajności figurki, a głosy osób mających wcześniej okazję spróbować samej gry mówią, że jest to solidny kawałek kodu, który teraz ma równie solidną edycję kolekcjonerską.
Engaging follow mode.
As you can see, that's an increase of fantastic for this company.
Pojawiła się nowa reklama telewizyjna Xboxa One i trzeba powiedzieć otwarcie, Microsoft nie oszczędzał. Jest rozmach, jest wielki robot z Titanfall spadający przez dach, jest wszystko jak trzeba. No, może poza tym wybieraniem filmów przez dziewczynę, która ma piękny akcent, zajeżdżający nieco Syberią, co budzi moje obawy, że mamy do czynienia z systemem rozpoznawania mowy podobnym do tego z Endwar. Im bardziej rosyjsko zabrzmisz, tym bardziej prawdopodobne, że konsola cię zrozumie. Cóż, tym razem chociaż zajęli się tematem gier i nie skoncentrowali na N F L-u i ludziach, którzy trzymają swoje
Xbox, come. This is an invitation to a new generation,
Go to Titanfall.
telewizory na dachu.
where your games and entertainment are no longer separated,
Go to Star Trek Into Darkness.
but together in one.
Ktoś w Microsoftie znalazł miarkę i postanowił wreszcie sprawdzić, czy nowa konsola zmieści mu się pod telewizorem, a że ów jegomość był altruistą, podzielił się wymiarami Xboxa One z internetami. I tak wymiary nowego klocuszka to trzydzieści trzy przecinek trzy na dwadzieścia siedem przecinek cztery na siedem przecinek dziewięć centymetra i nie trzeba być geniuszem, by dostrzec, że to znacznie więcej niż mierzy Xbox trzysta sześćdziesiąt. Jeśli kogoś z Was interesuje zaś, czy gdzieś w okolicy konsoli uda mu się ustawić nowego Kinecta, śpieszę z wymiarami tegoż diabelskiego pudełka. Po pierwsze, kabel od kamery mierzy circa dwieście dziewięćdziesiąt centymetrów, co daje ładny zasięg, a sam sprzęt mierzy dwadzieścia cztery przecinek dziewięć na sześć przecinek sześć na sześć przecinek siedem centymetra. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, jak to się ma do obecnego Kinecta, bo nigdy nie chciałem sobie nim brudzić rąk, ale jeśli kogoś to interesowało, nie ma za co.
Player two, ready! Okay, let's go! All right, great shot! Yeah! More power! Come on! Yeah! All right!
Wii chyba przestało się w końcu sprzedawać w zastraszającym tempie, bo Nintendo podjęło decyzję o zaprzestaniu jego produkcji, ogłaszając jednocześnie, że sprzedało się sto przecinek zero cztery miliona konsol, co jest całkiem ładnym wynikiem jak na dwa sklejone ze sobą taśmą klejącą GameCube'y.
Początkowo rzecz zdawała się dotyczyć tylko Japonii, ponieważ przedstawiciel Nintendo of America powiedział, że wiadomość ta nie ma wpływu na dostępność konsoli w Stanach, ale na koniec nadeszły jeszcze newsy z Europy, do której import konsoli został wstrzymany. Przy okazji ogłaszania tychże rewelacji przedstawiciele Nintendo z U S A i Europy po mistrzowsku przemycili marketingowe gadki, gdyż pierwszy z nich z dumą mówił o tym, że Wii nadal będzie można kupić w okresie świątecznym, a drugi zaczął nam po prostu wciskać Wii U. Sprytne!
All units, possible code three. I'm in pursuit.
Zostając jeszcze przez moment w kąciku Nintendo, należy wspomnieć, że najnowsza odsłona serii Need for Speed, Rivals, nie pojawi się na Wii U. Decyzja, jak tłumaczy Craig Sullivan, jest podyktowana sprzedażą Most Wanted na konsoli z firmy Hydraulika, a w zasadzie brakiem tejże sprzedaży w stosunku do ilości pracy, jaka została włożona w grę i jej specjalne feature'y dla tabletopada. Sullivan powiedział także, że obecnie nad grą pracuje przeszło dwieście osób, a główny nacisk kładziony jest na nowy hardware, a więc next geny, ponieważ tam można osiągnąć najlepsze rezultaty. Meritum jest więc takie, że na Wii U nie ma dostatecznego rynku zbytu i nikomu nie chce się robić gier na tę konsolę. Boom.
See you guys. New driver coming fast. So long, suckers.
Frostbite's been in development since two thousand six, and there's always been a roadmap and a plan for Gen four and beyond.
Fundujemy sobie płynne przejście i nadal błądzimy po korytarzach E A napędzanych Frostbite trzy zero. DICE ogłosiło, że na ich silniku obecnie tworzone jest ponad piętnaście gier, co jest niezłym wynikiem, ale w tej chwili przecież połowa E A stoi na Frostbite, więc nie ma co się dziwić.
So I like to think of Frostbite as an evolutionary process, and Frostbite three is the next step in that evolution.
Nie zmienia to jednak faktu, że elektronicy najwyraźniej mają sporo niezapowiedzianych gier w zanadrzu.
Frostbite three is a, a really powerful tool set. A gamer is going to experience a much more authentic, believable, and realistic looking game.
Jeśli zbierzemy do kupy to, o czym wiemy, że działa na trzeciej iteracji silnika DICE, a więc Need for Speed Rivals, Dragon Age Inquisition, Star Wars Battlefront, Mirror's Edge dwa, nowy Mass Effect, Battlefield cztery i Plants versus.
We have one unified program where you can create content that will run on everything from an iPhone to a next-gen console.
Zombies Garden Warfare, to zostaje osiem pustych miejsc.
And now it's really coming online and enabling the game designers to do way more than they've ever been able to do before.
Miejmy po prostu nadzieję, że nie są to jakieś pierdoły, a rzeczywiście w miarę porządne tytuły. Trzy lata temu do sklepów trafiło Enslaved Odyssey to the West, jedna z moim zdaniem fajniejszych gier tej generacji. Teraz zaś gra powraca w nowej odsłonie Premium Edition, która pojawi się tylko na P S trzy i o Jezu, tych innych, takie klawiatury mają pecetach. W skład owej odsłony wchodzi gra oraz D L C Pixie's Perfect Ten wraz z trzema skinami postaci, Ninja Monkey, Classic Monkey oraz Sexy Trip, przy czym ten ostatni sprawia, że Tripitaka prawdopodobnie staje się ofiarą gangu owijającego przypadkowo napotkanych ludzi folią aluminiową. Gra kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych na PlayStation Store i jeśli ktoś z was w Enslaved nie grał, to szczerze mu polecam zainteresować się tą ofertą.
two K Games ogłosiło datę premiery Burial at Sea, dodatku do BioShocka Infinite, i trafi on na dyski naszych konsol już dwunastego listopada Anno Domini dwa tysiące trzynaście i będzie kosztował dziewięć funtów, no chyba że macie Season Passa, to wtedy będzie darmowy.
Even in a utopia, someone has to clean up the mess. And that's where I come in.
Ken Levine zabrał przy tej okazji głos i powiedział: to list miłosny do fanów, ale także początek historii, która pozwoli graczom na zobaczenie BioShocka z zupełnie nowej perspektywy. W Burial at Sea Rapture nie zostało zbudowane z fragmentów i pozostałości po BioShocku i BioShocku Infinite, ale stworzyliśmy je ze środowisk wykreowanych zupełnie od nowa.
The girl promised me a way out, and I was desperate enough to believe her.
Póki co będziemy mogli zagrać tylko w pierwszy epizod, co jest fajny, ale i tak większość osób wyczekuje raczej drugiej części, w której ma zostać wprowadzona zupełnie nowa mechanika gameplayu z dużym naciskiem położonym na skradanie się i unikanie walki. W końcu będziemy się wcielać w Elizabeth, a ona nie przypierdzieli nikomu równie mocno co Booker.
We were all buried at sea. We just didn't know it yet.
Najnowsza część przygód Batmana, Arkham Origins, dostała już pierwsze oceny i trzeba powiedzieć, że chociaż nie ma może szału na miarę tego wytworzonego przy okazji Arkham City, to Origins zdecydowanie daje radę. Średnia ocen wynosi obecnie siedemdziesiąt siedem dla P S trzy i siedemdziesiąt dziewięć dla Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a jeśli chodzi o poszczególne serwisy, najbardziej pojechał GameSpot, który przyznał grze sześć na dziesięć. Głównym zarzutem pod adresem Arkham Origins jest zbyt duże podobieństwo do poprzednich części serii, chociaż ja osobiście bardziej bałem się, że Troy Baker nie podoła w roli Jokera. Bałem się jednak tylko do czasu, aż usłyszałem, jak Baker czyta monolog Jokera z The Killing Joke. I chociaż Mark Hamill na zawsze pozostanie dla wielu tym najlepszym głosem Jokera, można bez większych przeszkód stwierdzić, że mamy jego godnego następcę.
Repulsive little brutes, like children, I suppose.
Nie mieszaj się. Bierz nagrodę i jedziemy.
C D Projekt Red podzielił się ze światem garścią statystyk dotyczących Wiedźmina i fani dobrych er pe gów oraz samego bohatera Sapkowskiego mogą się radować. Po pierwsze, sprzedało się przeszło sześć milionów gier serii, która póki co dostała dwieście siedemdziesiąt dziewięć nagród branżowych, w tym siedemdziesiąt dziewięć przypada na trójkę, ale imponujące są także inne liczby. Dziki Gon już na obecną chwilę stanowi milion sto trzydzieści pięć tysięcy sześćset siedemnaście linijek kodu i zawiera w sobie przeszło trzydzieści tysięcy linii dialogowych, ma świat większy niż jedynka i dwójka razem wzięte i trzydzieści sześć zakończeń, czyli dokładnie o dwadzieścia więcej niż Zabójcy Królów. Przejście gry ma zająć okrągłe sto godzin, przy czym pięćdziesiąt przypada na główny wątek i wychodzi na to, że Geralt wreszcie nauczył się skakać. W tej sytuacji nie widzę innego wyjścia niż wspieranie C D P u w ich wysiłkach pod adresem Wiedźmina i skreślanie dni w kalendarzu. Chociaż nie wiemy, czy data premiery na Amazonie jest trafna, ale jeśli tak, to Wiedźmin trafi do sklepów trzydziestego września dwa tysiące czternastego. Dokładnie dwa dni po moich urodzinach, co znaczy mniej więcej tyle, że zacznę w niego grać i zaraz zmarnuję wszystkie nieobecności na nowy semestr na studiach. Po prostu cudownie.
Co, co, co ty robisz? Zabijam potwory.
To już wszystko w dwudziestym piątym Gościu Niedzielnym. Jak zawsze dziękujemy serdecznie za uwagę i usłyszymy się ponownie w przyszłą niedzielę. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, że do startu nowej generacji już tylko miesiąc z malutkim kawałeczkiem, więc są powody do cieszenia Michy.